Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. W piątek, piątunio. Witam Was bardzo serdecznie na tej grupie, na grupie Akademia Stawania Się. Na grupie, gdzie już dwudziestego czwartego czerwca odbędzie się takie czterodniowe wyzwanie, darmowe wyzwanie dla kobiet, dla przewodniczek, dla osób, które pracują z innymi ludźmi. Wyzwanie nazwałam Chroń swoją energię, gdyż zauważyłam w pracy z klientkami, w pracy z kobietami, w pracy na sesjach, że my kobiety, pewnie wszyscy, ale my kobiety szczególnie, mamy bardzo duże wyzwanie z naszą energetyką. Nie potrafimy sobie radzić jakby z tym podstawowym, energetycznym B H P naszej energii. Dlatego też postanowiłam tym razem zrobić właśnie takie wyzwanie, żeby pokazać Wam z ramienia tego, że jestem bioenergoterapeutą i bardzo dużo mam jakby doświadczenia w tym temacie pracy z energią, postanowiłam z Wami się tym tematem podzielić właśnie przez te cztery dni tego wyzwania. I chcę dzisiaj Was jakby zaprosić do tego wyzwania, natomiast małej dziewczynki po kobietę, później po matkę, po żonę, po babcię. I według schematów mamy określone i narzucone jakby te schematy, jak to powinno wyglądać. Natomiast ja z Wami pokażę Wam, jak możecie naprawdę głęboko wejść do swojego serca i tam odkryć właśnie ten swój potencjał taki duchowy, z czym właśnie, z którym właśnie przyszłyście tutaj na planetę Ziemia. Do tego dnia, słuchajcie, zrobimy bardzo potężne takie ćwiczenie. Nauczę Was i poprowadzę właśnie w tym ćwiczeniu bardzo potężna technika energetyczna, która pozwoli Wam pracować z ciałem, tym z ciałem fizycznym, z ciałem energetycznym. Technika, która pozwoli Wam uwolnić, uwolnić taką zamrożoną, zastoja-, zastajałą w naszym ciele energię. I moim takim celem tego wyzwania, intencją całego tego wyzwania jest nauczyć Was tej samodzielnej pracy. Samodzielnej pracy i wzięcie odpowiedzialności właśnie za swoje życie, za swoje rezultaty, za swoje myśli, za swoje działania.
I nauczę Was właśnie w tym dniu potężnego narzędzia, potężnej techniki, która Wam pozwoli właśnie pracować z tą energią, żeby był ten przepływ. Tak jak sama nazwa wyzwania mówi, odblokuj swój przepływ i odzyskaj swoje światło, to przez te cztery dni bardzo dużo w Waszym życiu się zmieni. Jeżeli będziecie przez te cztery dni uważne i będziecie zaangażowane, to naprawdę tak jak mi te narzędzia zrobiły bardzo dużą pracę w moim życiu, tak samo i zrobi to dla Was. Więc w pierwszym dniu wyzwania będziemy już od razu pracować na bieżąco. Nie będą to ćwiczenia, które macie zrobić w domu. Oczywiście możecie później to ćwiczyć w domu, natomiast od razu będziemy tego się uczyć na bieżąco. W drugim, wyzwa- w drugim dniu wyzwania natomiast porozmawiamy sobie o tych blokadach energetycznych, kiedy one powstają, skąd one się biorą i przede wszystkim nauczę Was, jak uwalniać opór. Uruchomimy ten prawdziwy przepływ swojej energii i rozświetlimy to ciało takie świetliste. Nauczę Was z no, drugiego narzędzia, to dostaniecie drugie narzędzie, bardzo potężne narzędzie na rozświetlanie swoich komórek, na rozświetlanie swojego tego ciała świetlistego. I tutaj porozmawiamy sobie właśnie, co nas blokuje, dlaczego nas blokuje, dlaczego jesteśmy w pewnym momencie w osiągnięciu swojego celu, już praktycznie realizujemy ten swój wymarzony cel, który sobie zaplanowałyśmy i okazuje się, że nie możemy przebić tej ściany właśnie strachu, tego lęku i skąd to się bierze. I pokażę Wam bardzo proste techniki, które będą rozpuszczać te nasze lęki. I ćwiczenie, które właśnie w tym drugim dniu przećwiczymy razem, pozwoli Wam uwolnić ten opór, uwolnić ten opór i uruchomić ten prawdziwy przepływ energii. Natomiast w trzecim dniu wyzwania, w trzecim dniu wyzwania nauczę Was, jak podnosić swoje wibracje, żeby nasze cele, nasze marzenia, właśnie te potencjały, z którymi tutaj przyszliśmy, żeby one szybko się realizowały, żebyśmy mogły odzyskać to swoje światło i kreować swoje życie z poziomu serca, a nie z poziomu lęku, strachu walki, walki o przetrwanie, walki o przeżycie, tylko właśnie kreować z pozycji, z pozycji właśnie tej miłości. I tutaj znowu dostaniecie kolejne narzędzie, bardzo potężne narzędzie energetyczne, które pozwoli Wam i nauczę Was i razem wejdziemy właśnie w to ćwiczenie, jak podnosić swoją wibrację, krok po kroku, dokładnie to przećwiczymy. Natomiast w czwartym dniu wyzwania, w czwartym dniu wyzwania porozmawiamy o tym, jak wejść w energię pieniądza i dlaczego kobiety inaczej w ogóle przyciągają obfitość, przyciągają bogactwo i jaki błąd popełnialiśmy, popełniałyśmy przez całe życie, ucząc się tych zasad finansowych, zarabiania, inwestowania, przyciągania pieniędzy według tej metody takiej męskiej, takiej twardej, takiej walki, konkurencji. Ja pokażę Wam, jak, jak prawidłowo przyciągać właśnie tę tą obfitość, jak nauczyć się przyjmowania przede wszystkim, bo kobiety mają tą energię bardziej przyjmowania i tego będziemy się uczyć. Natomiast oczywiście nikt nas w dzieciństwie tego nie uczył, rodzice o tym nie wiedzieli, nauczyciele również. Dopiero teraz są te, są, jest ta wiedza dostępna coraz szerzej, coraz dokładniej. No i tutaj znowu pokażę Wam bardzo fajne, bardzo fajne ćwiczenie, które, w które razem wejdziemy na tym, w tym czwartym dniu wyzwania na przyjmowanie pieniędzy, przyjmowanie darów. To będzie bardzo fajne, bardzo fajne doświadczenie. Więc słuchajcie, w tym dniu nauczymy się przyjmowania zarówno z tego poziomu fizycznego, czyli pieniędzy, obfitości, ale też z tego poziomu duchowego, gdzie jest dużo łatwiej, dużo prościej. Będziemy pracować przez te cztery dni na poziomie fizycznym, energetycznym i duchowym i pokażę Wam, jaka jest różnica, kiedy my pracujemy właśnie z tego poziomu fizycznego, że musimy, muszę iść do pracy, bo muszę zarobić pieniądze, muszę wykonywać to i to, muszę, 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 muszę. Pokażę Wam, jak przejść z tego muszę na powinnam, powinnam zrobić to i to, żeby było tak i tak, powinnam zrobić to i to, żeby, żeby osiągnąć to i to. I na trzeci, na trzeci level również pokażę Wam, jak wejść, czyli jestem wdzięczna za to, że mogę pracować tak i tak. Jestem wdzięczna za to, że mogę się dzielić swoją wiedzą, swoją informacją i jestem wdzięczna za to, że mogę pomagać innym osobom. Czyli te trzy poziomy po prostu w te cztery dni pokażę Wam właśnie, czyli cztery dni, mamy cztery dni wyzwania, cztery potężne techniki pracy z energią I do tego jeszcze trzy poziomy, jak w każdym dniu będziemy pracować, będę Wam pokazywała, więc słuchajcie. Zapraszam Was już bardzo serdecznie na grupie Akademia Stawania Się. Dołączajcie, najbliższe informacje już będą na dniach, bo już we wtorek zaczynamy. Dajcie znać, z kim się widzę już we wtorek.